Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj lecę z N2 z azotem, drugą dawką azotu na te pszenice, w których była podana jedna dawka. Nie wylewałem jej w jednej i przyszedł na to czas, żeby wreszcie to zrobić. Nie ma idealnych warunków, bo jak widzicie na stawie i słychać, wieje troszeczkę, ale co najważniejsze, słuchajcie, ma spaść deszcz i idzie na radarze ładna chmura, nawet widać jakieś burze. Mam nadzieję, że popada. Że popada i będzie naprawdę cycuś glancuś. Będę zaczynał od pszenżyta, naleję sobie pełen opryskiwacz. Na pszenżyto pójdzie teraz 150 litrów, także pszenżyto będzie zamknięte w około 200, przepraszam, około 150 kg azotu czystego na hektar. Ale to o tym też opowiem podczas wykonywania zabiegu. A jeżeli chodzi o pszenicę, będzie to dawka 200 litrów na hektar RSM-u, co łącznie wyda 180 kg czystego azotu na hektar. I tak też to planuję zrobić. Zobaczymy też, jak się będzie rozlewało. Tak jak mówię, troszeczkę wieje. No nie powiem, że to jest jakiś mały wiatr, bo dosyć wieje, ale no widmo tego, że popada, jakoś motywuje mnie do tego, żeby wyjechać z tym azotem. No tak jak mówię, no to co radar pokazuje, to ładna chmurka idzie. No tu jeszcze mam tyle RSM-u. Już jest 1000 w baniaku, także <clears throat> trochę tego będzie. A z 15 będę ściągał już za pomocą pompy, tak żeby to było szybciej. Potrzeba mi jest 6000 litrów RSM-u łącznie na te plantacje, na których była dawka dzielona azotu, a reszta pozostanie 200 litrów pod kukurydzę, czyli 2000 litrów oraz, przepraszam, 3000 litrów oraz 2000 litrów pod pod jęczmień. I będę wypompowany, jeżeli chodzi o RSM. Mam nadzieję, że wystarczy mi. Mam tak to wyliczone na styk dokładnie. I tego się trzymam. I tego się trzymam, że powinno mi to wszystko wystarczyć, załatwić sprawę w tym, że w tych dwóch przejazdach, jeżeli chodzi o pszenicę, a reszta zostanie oczywiście na kukurydzę i na jęczmień. Zaraz sobie zerknę, czy rzeczywiście jest tutaj pełniutki zbiornik, ale wydaje mi się, że powinien on być pełen. Muszę kamerę na razie położyć. Że tak powiem, pod samiuszki korek jest. Pod samiuszki korek. Także lejemy i nie ma co się specjalnie zastanawiać. Do usłyszenia na polu. No i powiem wam, że troszeczkę przysnąłem, mogłem wcześniej zacząć, no ale widać, że są takie podmuchy, chociaż tak na dobrą sprawę, zobaczcie, na belce nic nie widać, żeby coś, jakoś kropla się tam rozdrabniała. Wszystko leci ładnie, pięknie, prawie 10 na godzinę, 2,5 atmosfer ciśnienie. No powiem wam, że wychodzi to bardzo dobrze. I tak jak mówiłem, na początku lecimy teraz z tymi pszenicami, gdzie, no i tylko wyłącznie z tymi, gdzie dawka była dzielona. Teraz dorzucam pozostałą część w ilości tam 170 chyba 1 kg. Jeżeli się nie mylę, to tyle wychodzi, około 171 czy tam 2 kg czystego azotu na hektar. Wcześniej taką samą dawką, czyli 200 litrami RSM-u 28 rozlewałem i tak samo teraz rozlewam. Zaczyna padać. Mam nadzieję, że będzie... O kurczę, teraz już tutaj gdzieś zawiało. No to już zabrało troszeczkę. I zaczyna padać, co najważniejsze. Trudno, rozlewam to, co jest. Z tego względu, że deszczyk ładnie zmyje RSM, żeby to też nie przyszło, wiecie, jakaś tam ulewa, ale ładnie opłuka to z roślin, ten RSM, i nie powinno być żadnych, absolutnie żadnych przypaleń. Mam nadzieję, że też tak będzie, prawda? Bo to wszystko się okaże. Tu gdzieś teraz właśnie zaczęło wiać w ten deszczyk, a tak ładnie się już rozlewało. Jeden oczywiście samochód, <laughs> jeden opryskiwacz już rozlałem. I tak na dobrą sprawę został mi ten, który mam. Zabraknie mi na Jakieś, słuchajcie, gdzie to tam leci? O tu. Zabraknie mi na jakieś 8 hektarów pszenicy. Znaczy w tym opryskiwaczu, w tym przejeździe. Więc będę musiał pewnie dolać. Zobaczymy też, jak pogoda pokaże, bo tu widać, że zaczyna dosyć mocno wiać. Nie chcę, żeby było jakichś problemów później. Chociaż, o, muszę sobie okno zamknąć już. Chociaż tak jak mówię, no zaczyna padać, więc ten RSM będzie zmyty. No i w tym roku... Oj, co to jest? Nie, nie chcę składać, człowieku. Ja chcę tylko i wyłącznie pryskać. O Jezu, jeszcze ktoś jedzie drogą. O, jakoś się udało. No teraz to mi ładnie pozabiera ten RSM tak wysoko. No ale już się belka ukształtowała. Kurde, nie podoba mi się za bardzo ta pogoda. I rozlewanie w taki wiatr przede wszystkim, bo naprawdę wzmógł się, było dosyć znośnie, a teraz gdzieś tutaj mi się to wszystko wzmaga, no ale mam nadzieję, że będzie wszystko ok. I wracając jeszcze oczywiście do meritum sprawy, nawożenie w pszenicy, czy to ta, czy to inna, kończę na poziomie 180 kg, bodajże bez pół kilograma. Jak objadę może pole, to od razu w aplikację wpiszę, to będzie wtedy dokładnie wiadomo, ile tego... Tu muszę wyłączyć, żeby do stawu nie leciało. O, tak. Będę wiedział dokładnie, ile tego RSM-u mi tam wyszło. I również w czystym składniku, ile na hektar jest podane, prawda? Bo to w sumie jest dosyć najważniejsza kwestia, jeżeli chodzi o nawożenie azotowe. Azot w czystej postaci na hektar. No pszeniczka Mosusz, powiem wam, że robi tutaj naprawdę ogromne wrażenie na mnie. Nie widać specjalnie przez szybę, bo już jest częściowo, wiecie, zamoczona, ale naprawdę, naprawdę jest petardziocha, jeżeli chodzi o tę odmianę. Z tym, że no nie powiem, że Julius wygląda źle, bo równie, równie dobrze. No i miejmy nadzieję, że tylko naprawdę odpowiednio popada i plony będą no dużo lepsze niż w ubiegłym roku. Tego i sobie i wam również życzę, bo co tu więcej chcieć. Jak jest woda, to jest i plon. Nie ma wody, choćby nie wiem co, choćbym nie wiem co byśmy zrobili, nie ma opcji, że tam coś podgonimy, czy to będzie 250 kg azotu, czy to będą mikroelementy, algi, aminokwasy. Możemy napchać, ale bez wody plonu nie będzie. Koniec, kropka. No co tu więcej na ten temat gadać? No bez wody nie ma życia, na tym trzeba się zatrzymać i tyle. Bo woda jest no niezbędna do uzyskania plonu. No tu jest, ta pszenica jest mega pokrzywiona, 7, 8, nawet 10 rozkrzewień. I do wykarmienia tak dużej ilości źdźbeł produktywnych, o ile one by były produktywne wszystkie, chociaż nie ma opcji, bo to by musiało spaść w sezonie, nie wiem, nawet nie 600, 800, tylko 1500. Taki opad by musiał być w ciągu roku. No wtedy można byłoby coś myśleć, żeby ten plon był kolosalny, ale to raczej jest nierealne. Więc niech ona ma 2-3 rozkrzewienia produktywne, tak, z odpowiednią liczbą kłosów, odpowiednią liczbą pięter, ziaren na poszczególnych piętrach. Będzie ok. Ale jeszcze raz powtarzam, jeszcze raz woda, woda i jeszcze raz woda. Bo bez tego, no nie, jak to mówią, nie pomaluję. Bez tego nie pomaluję, jak nie będzie wody, to i nie będzie plonów. Takich, jakich oczywiście oczekujemy, tak? Więc to jest takim najważniejszym czynnikiem, tak? Bo no już tutaj nie będę się powtarzał 10 razy, że woda. Ale no niekiedy nasze starania, to co my robimy, tak, no to odbiega to od tego, co powinniśmy uzyskać, prawda, przez stosowanie, żebym ja tam nic nie uderzył jeszcze w panele, bo dopiero będzie wesoło. O, idealnie. Kurczę, myśl mi uciekła. Staramy się robić jak najlepiej, jak najwięcej, a takim głównym czynnikiem jest opad. Jeżeli z nieba leci deszcz, to i tak na dobrą sprawę wystarczy odpowiednio ochronić, żeby te zboże nam nie wyłożyło się.
Powiedzmy w odpowiednim stopniu nawozić i mamy plon zakładany na bardzo wysokim poziomie. I tyle, no co tu więcej gadać, tak? No nie ma co się nakręcać ani nastrajać, żeby tylko przepadywało, a zresztą sobie jakoś poradzimy, tak? No dzisiaj dosyć wieje, no ale jakoś sobie trzeba z tym poradzić. Miejmy nadzieję, że ten deszcz będzie padał i cały czas mi ten RSM z roślin zmyje i będzie wszystko w porządku. Będę musiał już przyciemnić sobie monitor, bo zrobiło się dosyć ciemno i ja w tym momencie z wami się, słuchajcie, żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.